Robert Brylewski. Nazwisko, które na zawsze wpisało się w historię polskiej muzyki. Jego twórczość inspirowała, jego życie fascynowało, a śmierć pozostawiła wiele pytań bez odpowiedzi. W tym materiale przybliżymy historię człowieka, który nie bał się iść pod prąd, tworząc muzykę pełną pasji i buntu. Zanurzmy się w opowieść o artyście, którego legenda trwa do dziś. Robert Brylewski urodził się 25 maja 1961 roku w Warszawie, w sercu Polski wciąż przytłoczonej reżimem komunistycznym. Syn artystów z renomowanego zespołu pieśni i tańca Śląsk, od najmłodszych lat miał styczność ze światem muzyki i sztuki. Jednak Robert nie podążył klasyczną ścieżką wyznaczoną przez rodziców. Jako nastolatek został zafascynowany surową i buntowniczą energią punk rocka, ruchu, który stał się fundamentem jego rewolucyjnej drogi w polskiej muzyce. Pod koniec lat 70., gdy polska młodzież zaczęła intensywniej kwestionować system, Robert współzałożył zespół Kryzys. Nazwa, oznaczająca dosłownie kryzys, była bezpośrednim sprzeciwem wobec represji, stagnacji politycznej i braku perspektyw. Pomimo ograniczeń narzuconych przez cenzurę, grupa znalazła kreatywne sposoby ekspresji i szybko stała się undergroundowym symbolem oporu kulturowego. Wkrótce potem, w 1981 roku, narodziła się Brygada Kryzys, legendarne partnerstwo z Tomaszem Lipińskim. Ten zespół ugruntował pozycję Roberta jako jednej z najpotężniejszych postaci polskiej kontrkultury. Ich mieszanka punku, reggae i politycznych przekazów przeszła do historii. Krytyczna postawa i innowacyjna estetyka zespołu przyciągnęły tysiące młodych ludzi poszukujących tożsamości i buntu w obliczu opresji. Ale Brylewski nie ograniczał się do jednego projektu. W 1983 roku założył Izrael, zespół reggae o silnej inspiracji duchowej i społecznej. Propozycja była inna, niemal przeciwstawna agresywnemu punkowi, ale zachowywała esencję kontestacji i dążenia do wolności. Izrael wniósł nową falę myślenia na scenę muzyczną, głosząc pokój, miłość i opór, z wyraźnymi wpływami ruchu rastafariańskiego. Robert nie tylko śpiewał o tych wartościach, żył nimi intensywnie. Kilka lat później, w 1985 roku, Robert współtworzył Armię, kolejny ikoniczny projekt, o bardziej filozoficznym i dźwiękowym charakterze, łączący hardcore, rock progresywny i elementy literackie. Z każdym nowym zespołem ukazywał inną stronę siebie, nieustannie się odradzając i kwestionując normy. Mimo że pozostawał na marginesie mainstreamu, Brylewski był czczony jako żywa legenda. Jego prowokacyjne teksty, niepowtarzalny styl, dready, alternatywne ubrania i mistyczna aura oraz magnetyczna obecność na scenie uczyniły go ikoną.
Wielu postrzegało go jako muzycznego proroka, duchowego lidera polskiej młodzieży lat 80. i 90. Jego wkład wykraczał poza muzykę. Robert aktywnie uczestniczył w tworzeniu niezależnych przestrzeni kulturalnych, takich jak Studio Złota Skała, gdzie produkował albumy dla różnych alternatywnych artystów. Był mentorem, współpracownikiem i inspiracją dla nowego pokolenia muzyków poszukujących twórczej wolności i artystycznej prawdy. Tragicznie, w 2018 roku Robert Brylewski doznał poważnych obrażeń w wyniku napaści i zapadł w śpiączkę. Zmarł 3 czerwca tego samego roku w Warszawie w wieku 57 lat. Jego życie było prawdziwym manifestem oporu. Muzyka była jego bronią, schronieniem i latarnią. Całe życie poświęcił łamaniu barier, budowaniu mostów i przekształcaniu bólu w sztukę. Czy znałeś tę historię? Podziel się swoją opinią poniżej. Czy jego historia cię zainspirowała? Chcemy wiedzieć, skomentuj tutaj. Wizerunek Roberta Brylewskiego jako ikony polskiej wolności artystycznej skrywał, za twórczym blaskiem, życie naznaczone wewnętrznymi zmaganiami i nieustannym konfliktem ze światem. Jak wielu niespokojnych geniuszy, Robert balansował na granicy między inspiracją a przepaścią, między pragnieniem przemiany rzeczywistości a duchami, które po cichu go prześladowały. Jego relacja z systemem, zarówno politycznym, jak i społecznym, zawsze była pełna napięcia. Już od pierwszych koncertów z kryzysem doświadczał represji ze strony państwa, cenzury i stałego nadzoru służb. Wiele występów przerywano lub bojkotowano. Był inwigilowany, przesłuchiwany, czasem wręcz zakazywano mu występów. Mimo to nigdy się nie poddawał. Ta postawa, choć podziwiana przez wielu, miała też swoją cenę emocjonalną i wprowadzała go w stan ciągłego napięcia. W latach 80. życie w artystycznym undergroundzie Polski było mieszanką geniuszu i chaosu. Narkotyki, alkohol i niekończące się noce były codziennością. Robert, choć nie szukał sławy, wchodził w to środowisko z pełnym zaangażowaniem. W późniejszych wywiadach przyznawał, że przechodził przez okresy mentalnego zamętu, poszukiwania tożsamości i sensu pośród wiru alternatywnej sceny. Jego muzyczne wybory również wywoływały kontrowersje. Gdy porzucił punk i poświęcił się duchowemu reggae z zespołem Izrael, część fanów oskarżała go o zdradę ruchu. Inni widzieli w jego przejściu na rastafarianizm ucieczkę w mistycyzm. Dla Roberta jednak wszystko było częścią osobistej podróży. Szukał połączenia z czymś większym, duchowej odpowiedzi na upadający świat. Ta duchowa droga jednak często go izolowała, bo niewielu potrafiło za nim nadążyć. W życiu prywatnym również nie było łatwo.
Burzliwe związki, trudność pogodzenia roli ojca z byciem artystą nomadą, a także kryzysy psychiczne sprawiały, że czasem znikał z życia przyjaciół na długie tygodnie. Mimo to był kochany przez wszystkich dookoła. Opisywano go jako czułego, łagodnego i hojnego, a jednocześnie otoczonego aurą tajemniczości, jakby niósł na swoich barkach ciężar świata, nie prosząc nikogo o pomoc. Pod koniec lat 90. i na początku 2000 roku jego obecność w mediach stała się rzadsza. Wielu sądziło, że przeszedł na emeryturę lub porzucił muzykę, ale prawda była bardziej złożona. Robert nadal tworzył, nagrywał, pisał i współpracował przy niezależnych projektach, lecz unikał świateł reflektorów. Może dlatego, że scena przestała być dla niego schronieniem, a stała się bolesnym lustrem. Ostatnie lata jego życia to próba pojednania z przeszłością. W 2012 roku wydał autobiografię Kryzys w Babilonie, w której otworzył serce, mówiąc o traumach, błędach i swoich wizjach. Książka została entuzjastycznie przyjęta przez fanów, ale jednocześnie pokazała człowieka zmęczonego, poranionego wewnętrznie, lecz wciąż zakochanego w życiu i sztuce. Co sądzisz o tym okresie jego życia? Napisz w komentarzu. Zgadzasz się z jego decyzjami? Daj znać poniżej. Maj 2018 roku. Wiadomość rozchodzi się z brutalną prędkością. Robert Brylewski nie żyje. Dla wielu wydawało się to niemożliwe. Jak to możliwe, że postać tak pełna życia, z tyloma projektami w toku, mogła odejść tak nagle? A jednak tragedia była prawdziwa i otoczona tajemnicami, które do dziś budzą oburzenie, smutek i nierozwiązane teorie. Pod koniec kwietnia tego roku Robert został brutalnie pobity przez mężczyznę z zaburzeniami psychicznymi pod skwatem w Warszawie, alternatywną przestrzenią kulturalną, którą często odwiedzał i wspierał. Cios w głowę był tak silny, że trafił do szpitala w stanie ciężkim. Przez kolejne dni fani czekali z nadzieją na dobre wieści. Ale uraz czaszki był rozległy. 3 czerwca 2018 roku Robert Brylewski zmarł, a Polska pogrążyła się w szoku. Wieść o jego śmierci wywołała falę hołdów. Artyści, fani, a nawet osoby publiczne oddawały cześć tej legendzie polskiej muzyki. Jego utwory rozbrzmiewały w radiu, media społecznościowe wypełniły się emocjonalnymi wpisami, a dawni towarzysze sceny wspominali chwile czystej, twórczej magii. Ale równocześnie pojawiły się pytania, jak to możliwe, że ktoś tak wpływowy, z takim dorobkiem dla kultury, mógł paść ofiarą przemocy w miejscu, które miało być bezpieczną przystanią.
Okoliczności przestępstwa nigdy nie zostały w pełni wyjaśnione. Sprawca został zatrzymany, ale oficjalna narracja wydawała się niepełna. Niektórzy mówili o zaniedbaniach medycznych na początku leczenia, inni krytykowali brak wsparcia dla starszych artystów, którzy, jak Robert, żyli na marginesie, bez instytucjonalnego wsparcia. Najczęściej powtarzaną teorią wśród fanów było to, że Brylewski, jak zawsze, wybierał alternatywne środowiska, co, ironicznie, wystawiło go na niebezpieczeństwo. Nawet po zatrzymaniu sprawcy poczucie niesprawiedliwości nie zniknęło. Proces sądowy był powolny, cichy i słabo nagłośniony. Wielu zadawało sobie pytanie, czy państwo zareagowałoby inaczej, gdyby był celebrytą mainstreamu. Tragedia Roberta rozbudziła debatę o bezpieczeństwie i trosce wobec artystów niezależnych w Polsce. Debatę, która niestety rozgorzała dopiero po tej niepowetowanej stracie. Jego śmierć poruszyła również głębsze refleksje na temat zdrowia psychicznego i wykluczenia społecznego. Robert zawsze był otoczony ludźmi, ale zarazem był duszą samotną. Jego wrażliwość, często ukryta za poetyckimi tekstami i duchowymi wypowiedziami, stała się oczywista dopiero po jego odejściu. Odejściu, którego być może dałoby się uniknąć. Nawet w ostatnich dniach życia Robert był aktywny. Komponował, pisał, brał udział w wydarzeniach, mówił o przyszłych wydawnictwach. Jego życie wcale nie wyglądało na takie, które dobiega końca. To czyni całą historię jeszcze bardziej bolesną. Dziś dziedzictwo Roberta Brylewskiego żyje w głosach tych, którzy nadal wołają o wolność, w gitarze, która rozbrzmiewa rewolucją, i w ziarnach, które zasiał w każdym młodym człowieku, odważnym, by być innym. Jego brak jest odczuwalny, ale jego esencja wciąż pulsuje na ulicach Warszawy i w akordach każdej kapeli, która podąża szlakiem, jaki wytyczył z takim poświęceniem i prawdą. W jakie teorie wierzysz na temat tej zagadki? Napisz w komentarzu. Nie zapomnij podzielić się swoją opinią. Kochamy słuchać waszych historii. Chcesz kontynuować tę podróż? Nie zatrzymuj się teraz. W kolejnym materiale odkryj ukryty wpływ Roberta na europejską scenę alternatywną. Zostaw komentarz. Zostaw wiadomość dla tej gwiazdy.